Gdy w większości państw nowożytnej Europy umacniała się monarchia absolutna, w Polsce zaczęła kształtować się demokracja. No z tym, że szlachecka. I tutaj pojawia się problem, który postaramy się dzisiaj rozwiązać w odcinku na temat właśnie demokracji szlacheckiej. Zaczynamy. Na początku ustalmy, że szlachta to potomkowie dawnego rycerstwa, a więc ludzie dobrze urodzeni, przynajmniej tak o sobie mówili. Wynikało to z tego powodu, że byli spadkobiercami majątków ziemskich i bogactwa pozostawionego po właśnie przodkach. Rycerz, który wsławił się jakąś zasługą dla króla czy rycerstwa, otrzymywał od swojego władcy czy to ziemię, czy to jakieś bogactwo materialne. Szlachcice, którzy przejmowali te majątki, uważali się za osoby no, wyżej sytuowane, lepiej urodzone. Z tego też powodu mieszczanie czy chłopi, którzy zwracali się do szlachty, musieli, musieli używać odpowiedniej formy. Najbardziej popularną był zwrot jaśnie panie bądź jaśnie wielmożny panie i dopiero następnie mogli przejść do kolejnych zdań. Szlachta w samej swojej strukturze uważała się za ludzi równych, a więc niezależnie od tego, o jakim statusie majątkowym spotykali się ze sobą ludzie, to jeżeli byli reprezentantami szlachty, uważali się za równych. Jednak w praktyce faktycznie tak nie było, ponieważ szlachtę możemy podzielić na cztery grupy. I zacznijmy od pierwszej. Pierwsza, czyli ta najbardziej uboga, gołota. Szlachta zwana gołotą, która nie posiadała nic, nie mieli ziemi, nie mieli dworów, nie mieli folwarków. Jedyne co mieli, to szable przy boku i herb rodowy. Drugą w kolejności szlachtą była szlachta zagrodowa, bądź też znana jako szlachta zaściankowa, która nie posiadała prawa do, e, posiadała prawa, nie, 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 nie posiadali swoich chłopów, którzy pracowaliby na ich kawałku ziemi. Musieli to robić sami. Jak sama nazwa wskazuje, zagrodowa, no mieli jakąś tam zagrodę, czyli troszeczkę ziemi, może jakąś trzodę chlewną i sami przy tym sobie oporządzali. Kolejną w kolejności będzie szlachta średnia. I tutaj już mamy do czynienia z nieco bardziej zamożną grupą szlachecką, która posiadała od jednej do kilku, bądź czasami nawet do kilkunastu wsi. Reprezentanci tej szlachty mieszkali w dworkach, mieli folwarki i czerpali już zyski z pracy na przykład chłopów pańszczyźnianych. I czwarta grupa szlachecka, najbogatsza, najbardziej znacząca, czyli magnateria. Magnateria była najbogatszym rodzajem szlachty w Rzeczypospolitej. Posiadała kilkanaście wsi, ale też i e, mogła mieć miasta nawet. Byli naprawdę bardzo znaczącymi osobami, nie tylko pod kątem finansowym, ale też i politycznym. Mieli realny wpływ na to, co w państwie się będzie działo i mogli wpływać na decyzję króla, jak i na decyzję biedniejszej szlachty.
Pomówmy teraz troszeczkę o tym, jak wyglądała liczebność szlachty w Polsce. W szesnastym i w siedemnastym wieku szacuje się, że tej szlachty było od sześciu do dziesięciu procent społeczeństwa. A biorąc statystyki siedemnastowieczne, początku siedemnastego wieku, w Rzeczypospolitej mieszkało około jedenastu milionów mieszkańców. Więc szlachta stanowiła zaledwie maksymalnie jedną dziesiątą społeczeństwa. Z tym, że sama magnateria, czyli ta najbardziej wpływowa szlachta, to był zaledwie jeden do dwóch procent. Skąd taka rozbieżność między sześć a dziesięć procent? No to wynika między innymi właśnie chociażby z wydarzeń siedemnastego wieku, który uznajemy za stulecie wojen. I tak na przykład po potopie szwedzkim no, liczba naszej szlachty została bardzo mocno zredukowana, kolokwialnie mówiąc, w wyniku prowadzonych wojen i następstw tychże wojen, czyli głodu, chorób i pożogi ogólnej spowodowanej walkami. Szlachta zyskiwała swoje przywileje, no najczęściej w taki sposób, żeby popierać władcę obecnego na tronie. Królowie bardzo chętnie nadawali te przywileje, mimo że większość z nich miała świadomość, czym to się może skończyć, tylko dlatego, żeby przedstawiciele właśnie narodu popierali ich, czy to właśnie w decyzjach, czy to w jakiejś, jakiejś polityce między, międzynarodowej. Za chwilę przejdziemy do szczegółów. Szlachta, zdobywając kolejne przywileje, czyli takie korzyści pod kątem samych siebie, ostatecznie doprowadziła do sytuacji bezprecedensowej, czyli takiej, która nie miała miejsca nigdy wcześniej. Mianowicie podczas Sejmu Radomskiego w tysiąc pięćset piątym roku została uchwalona ustawa nazwana Konstytucją Nihil Novi, z łaciny oznaczającej nic nowego. Polegała ona na tym, że od tej pory król nie mógł podejmować większości decyzji dotyczących państwa bez zgody Senatu i Izby Poselskiej. Tym samym obowiązujący dotychczas przywilej mielnicki z tysiąc pięćset pierwszego roku przestał obowiązywać. A dla przypomnienia powiem, że on akurat odnosił się tylko do Senatu. No więc konstytucja nihil novi stwarzała powstanie nowego ustroju na mapie Europy. Był to ustrój zwany właśnie demokracją szlachecką. Szlachta bezpośrednio brała udział w decydowaniu o tym, co dzieje się w państwie. Tak więc demokracja szlachecka była ustrojem, który polegał na rządach ludzi, oczywiście uprawnionych ludzi, czyli w tym przypadku szlachty, którzy mieli podejmować decyzje wspólnie z królem. Podejmowali te decyzje na sejmach walnych. Sejm walny, czyli najwyższy organ stanowiący w Rzeczypospolitej, miał decydować na przykład o ustanowieniu nowego prawa, o wysokości podatków czy o zawieraniu traktatów międzynarodowych.
Ważną zasadą Sejmu Walnego była zasada jednomyślności, czyli jednomyślność pomiędzy trzema stanami, które na tym Sejmie się znajdowały. Król, Senat i Izba Poselska. Gdy nie było tej jednomyślności, nie można było podejmować decyzji, które miały realny wpływ na przyszłość państwa. To będzie wiązało się też z kolejną kwestią niezbyt ciekawą, znaczy historycznie bardzo ciekawą, ale nieciekawą dla konsekwencji, ponieważ wielu historyków uważa, że wprowadzenie zasady liberum veto, czyli sprzeciwu w trakcie Sejmu, było taką podstawową przyczyną, która doprowadziła do upadku Rzeczypospolitej. Ale to jest temat na inny odcinek. Dodajmy jeszcze jedną ważną kwestię, mianowicie organ zwany Sejmikiem Ziemskim. Sejmiki ziemskie podejmowały decyzje w sprawach lokalnych i to spośród posłów właśnie Sejmiku Ziemskiego wybierano reprezentację, która miała trafiać później na Sejm Walny. Instruowano ich oczywiście, jak mają głosować w jakiej sprawie i jaką pozycję przyjąć w danej, w danej kwestii. I to też wpływało niestety na pewną niezbyt uczciwą kwestię. Mianowicie bogata szlachta, czyli magnateria, bardzo często potrafiła przekupować biedniejszych reprezentantów pochodzących z sejmików ziemskich, by głosowali tak, jak oni sobie życzą. Przekupstwo, korupcja była popularna już w tamtych czasach i bardzo często do niej dochodziło. To też pokazuje, że ta demokracja, mimo że opierała się na bardzo ważnej idei rządów ludu, to jednak nie była do końca uczciwa. Pierwszy Sejm Walny odbył się w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku w Piotrkowie, dzisiaj zwanym Piotrkowem Trybunalskim. I wtedy król zwoływał taki sejm w razie potrzeby, natomiast w późniejszych latach postanowiono, że sejmy walne będą odbywać się regularnie co dwa lata. No i tak jak właśnie było na początku w Piotrkowie, a od szesnastego wieku w Warszawie lub Grodnie. Bardzo często monarcha, który chciał przekonać dostojników pochodzących na przykład z magnaterii, by optowali za jego pomysłami w pewnych kwestiach dotyczących kraju, próbował przekupować ich nadawaniem ziemi pochodzących z królewszczyzny. Były to takie ziemie, które przynosiły bardzo duże dochody i stanowiły silną kartę przetargową, jeżeli król chciał umocnić swoją pozycję wśród szlachty. To też pokazuje, jak nieudolnym systemem była demokracja szlachecka, gdzie korupcja była na porządku dziennym. No ale taka szlachta, co musiała zrobić w zamian za te wszystkie przywileje?
No na dobrą sprawę to niezbyt wiele. Poza tym, że byli zwolnieni z większości podatków, z ceł, nie można było ich odwoływać z urzędów, to jedynym ich na dobrą sprawę obowiązkiem było stawienie się do walki na wezwanie króla, czyli wzięcie udziału w tak zwanym pospolitym ruszeniu. Gdy kraj był zagrożony, wtedy szlachta musiała wziąć swoje szable w garść, a także zebrać swoje prywatne wojsko, o ile takie posiadała, i stawić się na wezwanie króla do obrony kraju. Na koniec posłuchajcie jeszcze fragmentu konstytucji nihil novi z tysiąc pięćset piątego roku.
Ponieważ prawa ogólne i ustawy publiczne dotyczą nie pojedynczego człowieka, ale ogółu narodu, przeto na tym walnym Sejmie Radomskim wraz ze wszystkimi królestwa naszego prałatami, radami i posłami ziemskimi za słuszne i sprawiedliwe uznaliśmy, jakoż postanowiliśmy, iż odtąd na potomne czasy nic nowego stanowionym być nie ma przez nas i naszych następców bez wspólnego zezwolenia senatorów i posłów ziemskich, co by było z ujmą i ku uciążeniu Rzeczypospolitej oraz ze szkodą i krzywdą czyjąkolwiek, tudzież zmierzało ku zmianie prawa pospolitego i wolności publicznej.
I w tym odcinku to już wszystko. Skupiliśmy się na poznaniu grupy społecznej nowożytnej Rzeczypospolitej, jaką była szlachta, oraz na tym, czym była uchwalona w tysiąc pięćset piątym roku konstytucja nihil novi, którą przetłumaczyć możemy jako nic nowego. W następnych filmach dotyczących historii Polski okresu nowożytnego będę przedstawiał inne kwestie związane z polityką, ale też i właśnie ze stanem szlacheckim. Tak więc zachęcam Was do subskrybowania kanału, komentowania, lajkowania i udostępniania, tak by te zasięgi rosły i więcej osób mogło uczestniczyć w naszej społeczności. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!